W podpunkcie A najpierw pomnóżmy sobie wszystkie wyrazy z tego nawiasu przez x. Tu mam oczywiście x do potęgi pierwszej, czyli x razy x kwadrat to będzie x do potęgi trzeciej, ponieważ mamy tu mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli wyniki do, czyli wykładniki dodamy. Następnie x razy minus jeden to minus x. Następnie tutaj mnożymy przez siebie te trzy czynniki. Najpierw pomnóżmy sobie może te dwa nawiasy przez siebie, natomiast czwórkę zostawmy, ponieważ mnożenie oczywiście jest przemienne. Czyli x kwadrat razy x to x do trzeciej, x kwadrat razy jeden to x kwadrat, minus dwa razy x to minus dwa x, minus dwa razy jeden to minus dwa. Następnie cały ten nawias mnożymy przez czwórkę, czyli początek musimy przepisać i mamy tak cztery x do trzeciej, cztery x kwadrat, cztery razy minus dwa to minus osiem x, no i jeszcze odjąć osiem. Redukujemy wyrazy podobne, czyli najpierw najwyższa potęga. Tu mamy jeden x do trzeciej, czyli jeden plus cztery to pięć, x do trzeciej. Teraz dodać cztery x kwadrat. Następnie x, czyli minus jeden odjąć osiem to minus dziewięć x, no i jeszcze odjąć osiem. Spójrzmy na podpunkt B. Tutaj najpierw mnożymy przez siebie te dwa nawiasy. Tu mamy x do pierwszej, czyli dwa x razy x kwadrat to dwa x do potęgi jeden plus dwa, czyli trzeciej. dwa x razy minus trzy to minus sześć x. dwa razy x kwadrat to dwa x kwadrat, dwa razy minus trzy to minus sześć. Tutaj uważajcie. Przede wszystkim musicie pamiętać, że gdy mamy sam minus przed nawiasem, to jest tak, jakbyście tutaj sobie dopisali tą jedynkę. Czyli wszystko to musimy pomnożyć przez minus jeden. No ale znowu, ponieważ liczymy sobie wszystko to razem, ponieważ tu mamy iloczyn, to ja zacznę najpierw w ten sposób, że minus jedynkę przepiszę i najpierw cały ten nawias pomnożę przez x. Czyli x kwadrat razy x to będzie x do trzeciej, jeden razy x to będzie x. A dopiero otrzymany wynik pomnożę przez minus jeden. Czyli tak, tutaj niczego nie zredukujemy, czyli przepiszmy. No i mnożymy nawias przez minus jeden, czyli mamy minus x do trzeciej i odjąć x. No i teraz redukcja, czyli potęgę trzecią mamy tu oraz tu, czyli dwa odjąć jeden to jeden, czyli po prostu x do trzeciej. Do drugiej mamy tylko tutaj.
X mamy tu oraz tu, czyli minus sześć odjąć jeden to minus siedem, x, no i jeszcze minus sześć. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj zauważcie, że mamy wzór skróconego mnożenia. Mamy dwa odjąć x do kwadratu, czyli to będzie ten wzór. A odjąć b do potęgi drugiej, czyli otrzymamy a kwadrat odjąć dwa a b, no i dodać b kwadrat. Czyli ten nawias przepiszmy. Mamy x kwadrat plus cztery. No a tutaj stosujemy wzór, czyli nasze a to będzie dwa, a b to będzie x. dwa do kwadratu to cztery. Odjąć dwa razy dwa razy x, czyli cztery x, no i dodać x do potęgi drugiej. Jeżeli chodzi o y, tę drugą część, to tutaj nie ma problemu. Cały nawias mnożymy przez minus x kwadrat. Czyli minus x kwadrat razy x kwadrat to minus x do czwartej. Minus x kwadrat razy plus dwa x to minus dwa x do potęgi trzeciej. No i minus x kwadrat razy trzy to minus trzy x kwadrat. Następnie tutaj wykonujemy mnożenie tych dwóch nawiasów przez siebie, czyli x kwadrat razy cztery to cztery x kwadrat, x kwadrat razy minus cztery x to minus cztery x do trzeciej, x kwadrat razy x kwadrat to x do potęgi czwartej. Teraz mnożymy cały ten nawias przez czwórkę, czyli mamy szesnaście, odjąć szesnaście x, no i dodać cztery x kwadrat, no i tą resztę musimy przepisać. Minus dwa x do trzeciej odjąć trzy x kwadrat. No i redukujemy wyrazy podobne, czyli najwyższą potęgą jest czwarta, ale x do czwartej odjąć x do czwartej to będzie zero, czyli teraz trzecia. cztery minus cztery x do trzeciej tu mamy i mamy odjąć dwa, czyli minus cztery odjąć dwa to minus sześć x do trzeciej. Teraz potęga druga jest tutaj, tutaj oraz tutaj, czyli cztery plus cztery osiem, osiem odjąć trzy to pięć. Teraz wyraz z x, czyli odjąć szesnaście x, no i dodać szesnaście. Czyli tutaj oczywiście musimy wykonać mnożenie, ale zauważcie, że tu mamy jeszcze ten nawias podniesiony do kwadratu, czyli tu mamy nic innego jak wzór skróconego mnożenia, to będzie ten wzór. A odjąć b do kwadratu to a kwadrat odjąć dwa a b, no i dodać b kwadrat. Czyli tak, wykonam sobie już mnożenie tego x przed nawia-, przez ten nawias, czyli x razy x to x kwadrat, x razy minus trzy to minus trzy x. No a tutaj zastosuję wzór, czyli nasze a to będzie x, natomiast b jest równe dwa. A kwadrat to będzie x kwadrat, odjąć dwa razy x razy dwa, czyli cztery x, no i dodać dwa do kwadratu to cztery.
Następnie tutaj wykonam sobie mnożenie tych dwóch nawiasów przez siebie, ale ponieważ jeszcze wynik tego mnożenia muszę pomnożyć przez minus x, no to wynik zapiszę nadal w nawiasie. Mamy teraz x razy x, x kwadrat, x razy minus pięć minus pięć x, cztery razy x to cztery x, cztery razy minus pięć to minus dwadzieścia. No i mnożymy cały ten nawias razy ten, czyli x kwadrat razy x kwadrat x do czwartej, x kwadrat razy minus cztery x to minus cztery x do trzeciej, x kwadrat razy cztery to cztery x kwadrat, no i mnożymy przez minus trzy x. To jest oczywiście x do pierwszej. Czyli mamy minus trzy x do trzeciej, minus trzy razy minus cztery to plus dwanaście, mamy x razy x, czyli x kwadrat, no i minus trzy razy cztery to minus dwanaście, oczywiście x. Ten nawias możemy najpierw tutaj zredukować wyrazy podobne, zobaczcie. Czyli minus pięć plus cztery to minus jeden, czyli tutaj mamy minus x. No i mnożymy. Minus x razy x kwadrat to minus x do trzeciej, minus x razy minus x to plus x kwadrat, no i minus x razy minus dwadzieścia to plus dwadzieścia x. No i jeszcze redukcja. Najwyższą będzie potęga czwarta i mamy ją tylko tutaj. Potęga trzecia jest w tym miejscu, tutaj oraz tutaj. Tu mamy minus jeden, czyli minus cztery odjąć trzy minus siedem, odjąć jeden to minus osiem x do trzeciej. Potęga druga. No i tu mamy jedynkę, czyli cztery plus dwanaście, szesnaście, plus jeden, siedemnaście x kwadrat. No i jeszcze wyrazy z x, czyli minus dwanaście plus dwadzieścia to będzie osiem x.